W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o prozdrowotnych właściwościach mniszka lekarskiego. W tym filmie dowiemy się także, jak odróżnić mniszka od mlecza oraz co przygotować z mniszka, aby w jak największym stopniu poczuć jego wpływ na nasze zdrowie. Choć przez wiele osób ta roślina traktowana jest raczej jako chwast, to w rzeczywistości ma nam wiele do zaoferowania. Otóż ta pospolita roślina jest prawdziwą skarbnicą związków bioaktywnych, składników mineralnych, a nawet witamin. To właśnie związki bioaktywne, takie jak seskwiterpenoidy, kolejno związki fenolowe, olejki eteryczne czy też kumaryny, czynią z mniszka lekarskiego tak wszechstronną i wartościową roślinę leczniczą. Co istotne, każda część mniszka lekarskiego jest jadalna, a więc zarówno kwiaty, łodygi, liście, a nawet korzenie mogą być spożywane na surowo lub też wykorzystane do przygotowania domowych nalewek, syropów czy też naparów. Choć zastosowanie mniszka lekarskiego w medycynie ludowej było niezwykle szerokie, to my dziś skupimy się wyłącznie na tych właściwościach, które zostały potwierdzone w badaniach naukowych. Natomiast w tym miejscu trzeba jeszcze jedną rzecz podkreślić, że mało jest badań z udziałem ludzi, które oceniałyby wpływ spożycia produktów z mniszka na ludzkie zdrowie. Dlatego pozostaje nam się opierać na badaniach na probówkach oraz na badaniach na zwierzętach. Z tego powodu omówione właściwości mniszka traktujemy jako potencjalne i wysoce prawdopodobne, wymagające dalszego potwierdzenia w badaniach wyższej rangi właśnie z udziałem ludzi. A więc czego możemy spodziewać się w zakresie naszego zdrowia, gdy w naszej kuchni zagości mniszek lekarski? Zacznijmy od wpływu mniszka na układ pokarmowy. Co na temat wpływu mniszka lekarskiego na ludzkie zdrowie mówi nauka? Otóż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku powstał bardzo ciekawy przegląd naukowy, w którym czytamy. Produkty z mniszka lekarskiego i ich pochodne wykazują działanie farmakologiczne przeciwko schorzeniom przewodu pokarmowego, a w tym głównie niestrawności, refluksowi żołądkowo-przełykowemu, zapaleniu żołądka, wrzodom jelita cienkiego, wrzodziejącemu zapaleniu jelita grubego, chorobom wątroby, kamicy żółciowej, ostremu zapaleniu trzustki oraz nowotworom przewodu pokarmowego. Dlaczego mniszek wykazuje taki wpływ na nasz przewód pokarmowy? Otóż dzięki wysokiej zawartości substancji aktywnych o działaniu przeciwzapalnym oraz przeciwutleniającym. Natomiast omawiając wpływ mniszka lekarskiego na pracę przewodu pokarmowego, nie sposób nie wspomnieć o jego wpływie na trawienie. Otóż korzeń mniszka lekarskiego jest bogaty w gorzkie substancje, takie jak laktony seskwiterpenowe.
Związki te poprzez pobudzanie odpowiednich receptorów na języku stymulują wydzielanie soków trawiennych oraz żółci, dzięki czemu usprawniają proces trawienia. Ta właściwość mniszka lekarskiego może zostać wykorzystana do łagodzenia objawów lekkiej niestrawności. I tutaj taka ważna uwaga. Aby wspomóc trawienie, najlepiej jest stosować napar z korzenia mniszka lekarskiego. A my przejdźmy dalej. Mniszek lekarski wykazuje także ochronne działanie na naszą wątrobę. Właściwości te są związane z wysoką zawartością związków antyoksydacyjnych w mniszku i ich zdolnością do redukcji stresu oksydacyjnego, który jest wywołany przez działanie różnych czynników. Przeprowadzone badania na zwierzętach wykazały, że ekstrakty z mniszka lekarskiego skutecznie redukują stres oksydacyjny w wątrobie spowodowany przez toksyczne substancje, a w tym duże dawki paracetamolu czy też etanol. Dalej, ekstrakt z mniszka lekarskiego przyczyniał się także do zmniejszenia stresu oksydacyjnego oraz poprawy markerów uszkodzenia wątroby u zwierząt z ostrą niewydolnością właśnie tego narządu, a także łagodził niealkoholowe stłuszczenie wątroby, które było wywołane dietą. Kolejną korzystną właściwością mniszka lekarskiego jest jego potencjalny wpływ na zmniejszenie ryzyka rozwoju cukrzycy typu drugiego. Jak to jest w ogóle możliwe? Otóż działanie przeciwcukrzycowe mniszka wynika z obecności takich związków aktywnych jak kwas cykoriowy, kwas chlorogenowy i wspomniane już wcześniej laktony seskwiterpenowe. Związki te obniżają poziom glukozy we krwi na drodze kilku różnych mechanizmów. Dla przykładu wykazano, że kwas cykoriowy oraz chlorogenowy zwiększają wychwyt glukozy w komórkach oraz, co bardzo ważne, stymulują wydzielanie insuliny w komórkach beta trzustki. Dalej, pamiętajmy także, że korzeń mniszka lekarskiego składa się aż w czterdziestu pięciu procentach z inuliny. Natomiast inulina to jest polisacharyd, czyli rodzaj błonnika rozpuszczalnego o dobrze udokumentowanych właściwościach przeciwcukrzycowych. W metaanalizie aż trzydziestu trzech randomizowanych badań z udziałem ludzi ze stanem przedcukrzycowym oraz cukrzycą zaobserwowano, że suplementacja dziesięciu gramów inuliny na dzień przyczynia się do znacznego obniżenia poziomu glukozy we krwi na czczo, kolejno poziomu hemoglobiny glikowanej, insuliny na czczo oraz wskaźnika H O M A I R, czyli wskaźnika służącego do oceny insulinooporności. Oczywiście stosowanie naparu z całego korzenia mniszka lekarskiego nie powinno być traktowane jako sposób na zapobieganie cukrzycy, czy tym bardziej wspomaganie leczenia cukrzycy. Ilość inuliny właśnie w takim naparze jest najzwyczajniej w świecie zbyt niska. Ale już sproszkowany korzeń mniszka, spożywany w odpowiednich ilościach, może stanowić cenne źródło inuliny oraz wspomagać obniżenie poziomu glukozy we krwi. A my przejdźmy do kolejnej właściwości mniszka.
Mniszek lekarski może być niezwykle cenną rośliną dla osób z zaburzeniami profilu lipidowego. W badaniach, co prawda na zwierzętach, udowodniono, że ekstrakt z mniszka lekarskiego przyczynia się do obniżenia poziomu trójglicerydów, cholesterolu całkowitego, złego cholesterolu, czyli tak zwanego cholesterolu L D L. Uwzględniając do tego silne właściwości przeciwzapalne oraz przeciwutleniające substancji aktywnych występujących w mniszku lekarskim, okazuje się, że wykazuje on znaczący potencjał w zapobieganiu chorobom sercowo-naczyniowym. I znowu, za kardioprotekcyjne właściwości mniszka lekarskiego odpowiadają obecne w nim związki fenolowe, czyli kwas cykoriowy oraz kwas chlorogenowy, ale oprócz tego także polisacharydy, czyli głównie inulina. A skoro już jesteśmy przy inulinie, to nie sposób nie wspomnieć o jej wpływie na naszą florę jelitową. Otóż inulina to naturalny prebiotyk, czyli substancja stanowiąca pożywkę dla dobroczynnych bakterii, które bytują w naszych jelitach, głównie dla bakterii z rodzaju Bifidobacterium oraz Lactobacillus. Mówiąc wprost, prebiotyki stanowią źródło pożywienia dla bakterii jelitowych, przez co wspomagają ich aktywność oraz rozwój. A jak wiadomo, prawidłowa flora w jelitach odgrywa niesamowicie ważną rolę w utrzymaniu naszego zdrowia, ale na wielu różnych płaszczyznach. Współczesne badania jednoznacznie dowodzą, że działanie naszej flory jelitowej nie ogranicza się jedynie do lepszego trawienia czy też pracy przewodu pokarmowego. Co to dokładnie oznacza? Otóż mikroorganizmy żyjące w naszych jelitach biorą także czynny udział w kształtowaniu naszej odporności poprzez wpływ na produkcję komórek odpornościowych, a nawet wpływają na nasz nastrój i nasze zdrowie psychiczne poprzez produkcję neuroprzekaźników, a w tym serotoniny oraz dopaminy. Mało tego, w świetle najnowszych odkryć naukowych wiemy już, że utrzymanie zdrowej flory jelitowej pomaga zmniejszyć ryzyko rozwoju wielu chorób przewlekłych, a w tym cukrzycy typu drugiego, kolejno chorób sercowo-naczyniowych, otyłości, a nawet chorób zapalnych jelit. Ale wróćmy do samego mniszka lekarskiego. Jak już wcześniej wspomniałem, korzeń mniszka lekarskiego jest doskonałym źródłem naturalnego prebiotyku, czyli inuliny, ponieważ stanowi ona aż czterdzieści pięć procent jego składu. Włączenie zatem sproszkowanego korzenia mniszka lekarskiego do diety może przyczynić się do zwiększenia ilości korzystnych bakterii w naszych jelitach. A to, jak już wiemy, jest niesamowicie ważny aspekt dla poprawy ogólnego stanu zdrowia. A kolejną potencjalną właściwością mniszka lekarskiego jest jego działanie przeciwnowotworowe. Jako że mniszek lekarski jest od wieków stosowany w tradycyjnej medycynie chińskiej właśnie do leczenia nowotworów, tematem tym zainteresowali się również współcześni badacze.
I choć są to dopiero badania przeprowadzone na zwierzętach, ich wyniki są niezwykle obiecujące. Dla przykładu zaobserwowano, że ekstrakt z mniszka lekarskiego wykazuje działanie przeciwnowotworowe w komórkach potrójnie ujemnego raka piersi, czyli jednego z najbardziej agresywnych podtypów raka piersi. Natomiast ten prawdopodobny mechanizm działania mniszka w tym zakresie akurat polegał na inicjowaniu odpowiednich zmian metabolicznych w komórkach, które prowadziły do hamowania i wzrostu komórek nowotworowych, czyli do ich apoptozy, czyli zaprogramowanej śmierci. Ale to nie był odosobniony przypadek. Taki sam efekt został wykazany także w innych badaniach odnoszących się do różnych typów nowotworów. Ekstrakt, ale z korzenia mniszka lekarskiego prowadził do śmierci komórek nowotworowych w przypadku na przykład raka okrężnicy, raka trzustki, przewlekłej białaczki szpikowej, raka żołądka oraz czerniaka, czyli raka skóry. Co istotne, ekstrakty z mniszka przyczyniły się wyłącznie do śmierci komórek nowotworowych, nie wykazując żadnych szkód w zdrowych komórkach. Natomiast tutaj ważne jest, aby wybrzmiało jedno ważne zdanie. Ekstrakty z mniszka lekarskiego należy traktować jako sposób na zmniejszenie ryzyka rozwoju chorób nowotworowych, a nie na metodę ich leczenia. A skoro już to wiemy, przejdźmy dalej. Badania na zwierzętach wykazują, że mniszek lekarski może mieć wpływ na przebieg reumatoidalnego zapalenia stawów. Szczególne działanie w tym zakresie ma występujący w mniszku taraksasterol. Podanie tego związku zwierzętom z wywołanym stanem zapalnym w stawach przyczyniło się do obniżenia stanu zapalnego oraz znaczącego złagodzenia objawów choroby, a w tym bólu oraz obrzęku stawów. Są to bardzo ważne informacje, ponieważ reumatoidalne zapalenie stawów to jest postępująca i niezwykle uciążliwa choroba, która wiąże się z przewlekłym i bardzo mocnym bólem, pomimo często wdrożonego leczenia. Zatem każdy dodatkowy sposób na złagodzenie objawów właśnie reumatoidalnego zapalenia stawów jest wręcz na wagę złota. Przejdźmy do kolejnej właściwości mniszka lekarskiego. Otóż roślina ta charakteryzuje się działaniem moczopędnym, przez co może być z powodzeniem stosowana przez osoby z chorobami nerek oraz nadciśnieniem tętniczym, u których obserwuje się obrzęki i zatrzymanie nadmiaru wody w organizmie. Dalej. Kolejna właściwość to działanie antywirusowe. W literaturze naukowej można spotkać się także z badaniami, które wskazują na silne właściwości antywirusowe różnych ekstraktów z mniszka lekarskiego. Jak to jest w ogóle możliwe? Otóż składniki aktywne obecne w ekstraktach z mniszka lekarskiego, takie na przykład jak taraksasterol, na drodze różnych mechanizmów prowadzą do hamowania replikacji, czyli namnażania się wirusa. Takie przeciwwirusowe działanie mniszka zostało udokumentowane dla wirusów zapalenia wątroby, kolejno wirusa grypy typu A oraz wirusa H I V.
Otóż w tym miejscu chciałbym się jeszcze pokrótce odnieść do tradycyjnego zastosowania domowego syropu z mniszka w leczeniu infekcji górnych dróg oddechowych, które objawiają się kaszlem oraz katarem. Biorąc pod uwagę obfitość związków aktywnych o silnym działaniu przeciwzapalnym, które występują właśnie w mniszku lekarskim, rzeczywiście można przypuszczać, że stosowanie syropu z mniszka może pomóc zmniejszyć objawy przeziębienia. Jednak dla porządku muszę zaznaczyć, że jak dotąd nie przeprowadzono badań klinicznych z udziałem ludzi, które potwierdzałyby takie działanie syropu z mniszka. Drodzy Państwo, zanim wybierzecie się po kwiaty z mniszka do przygotowania syropu, czy też na przykład naparu, to warto zapoznać się z różnicami pomiędzy mniszkiem a mleczem, bo to są dwie zupełnie różne rośliny, choć bardzo łatwo je ze sobą jest pomylić ze względu na wygląd. Jak zatem odróżnić mniszka od mleczu? Po pierwsze, mniszek ma jeden żółty kwiat na szczycie jednej łodygi, natomiast mlecz posiada zazwyczaj kilka żółtych kwiatów na jednej łodydze. Druga różnica to właśnie łodyga. W przypadku mniszka jest ona nieowłosiona i prosta, a w przypadku mlecza owłosiona i rozgałęziona. I trzecia różnica widoczna jest gołym okiem. To liście. Liście mniszka tworzą rozetę u podstawy rośliny i wyrastają bezpośrednio z ziemi. Natomiast liście mleczu wyrastają z łodygi i mają charakterystyczne, ząbkowane brzegi. A my przejdźmy teraz do nieco bardziej praktycznych informacji związanych z mniszkiem lekarskim. A zatem, co można przygotować z mniszka lekarskiego oraz co najważniejsze, jak to zrobić, po to, aby w pełni skorzystać z jego prozdrowotnych właściwości. Po pierwsze, możemy sobie zrobić napar. Zarówno z korzenia mniszka lekarskiego, jak i z jego ziela sporządza się napar, czyli herbatę. W tym celu można użyć zarówno świeże, jak i suszone kwiaty oraz korzeń mniszka. W przypadku świeżego mniszka potrzebujemy dwie łyżki kwiatów lub też korzenia, zaś w przypadku suszonego mniszka wystarczą jedna, dwie łyżeczki surowca. Aby przygotować herbatę, należy zalać mniszka dwiema szklankami gorącej wody i odstawić na dziesięć piętnaście minut do zaparzenia. Roślinę można także zalać zimną wodą i gotować przez około pięć minut. Następnie przestudzony napar odcedzamy przez sitko i pijemy. Do herbaty z mniszka możemy oczywiście dodać sobie na przykład sok z cytryny, czy też odrobinę miodu, oczywiście do smaku. A co nam daje picie herbaty z mniszka? Otóż herbata z mniszka ma przede wszystkim wspomóc procesy trawienia. W tym celu zaleca się picie pół szklanki naparu na godzinę przed każdym głównym posiłkiem, a więc mniej więcej trzy razy dziennie. Co jeszcze możemy zrobić z mniszka lekarskiego we własnym domu? Oczywiście syrop. I tutaj przydadzą się już tylko kwiaty mniszka, co ważne, zebrane w okresie ich kwitnienia, czyli końcem kwietnia i na początku maja.
I tutaj chciałbym dodatkowo uczulić, że kwiaty mniszka przeznaczone właśnie do przygotowania na przykład takiego syropu powinny być zbierane z terenów oddalonych od dróg, fabryk oraz wolne od oprysków chemicznych, aby nie zawierały w sobie żadnych szkodliwych związków. A po uzbieraniu warto pozostawić je na około dwie godziny, po to, aby dać czas wszystkim żyjącym w nim robaczkom, aby opuściły teren. A jak przygotować syrop z mniszka lekarskiego? Otóż świeże kwiaty, a konkretnie same główki bez zielonych części, zalewamy wodą w proporcji jeden litr wody na około pół kilograma kwiatów i gotujemy przez dwadzieścia minut. Ugotowany wywar odstawiamy w chłodne miejsce na dwadzieścia cztery godziny, żeby jak największa ilość składników aktywnych przeniknęła do wody. Następnie przecedzamy syrop i, co bardzo ważne, odciskamy resztki wywaru ugotowanych kwiatów do środka. Można to zrobić za pomocą gazy czy też nylonowych woreczków. Co dalej? W tym momencie jest czas na dodanie pozostałych składników, a w tym około pół kilograma cukru oraz soku wyciśniętego z dwóch cytryn. Nasz syrop ponownie gotujemy do czasu uzyskania odpowiedniej konsystencji. Jeśli lubimy rzadsze syropy, to czas gotowania będzie wynosił od jednej do dwóch godzin. Natomiast, aby uzyskać gęstszy syrop, trzeba będzie go gotować od dwóch do trzech godzin. Gorący syrop przelewamy do wyparzonych słoików i zakręcamy. I gotowe. Syrop z mniszka nie wymaga już pasteryzacji, o tym pamiętajmy, natomiast dodatek cukru sprawia, że możemy go przechowywać w chłodnym miejscu nawet dwanaście miesięcy. Oczywiście, kolejna ważna sprawa. Już raz otwarty syrop musimy przechowywać w lodówce. Dla osób szczególnie zainteresowanych przepisem na syrop z mniszka polecam mój film pod tytułem Jak zrobić syrop z mniszka na trawienie, odporność i stawy. Jest to film praktyczny. Pokazuję w nim krok po kroku, jak zrobić sposób na syrop z mniszka lekarskiego. No to teraz powstaje pytanie, jak stosować syrop z mniszka lekarskiego? Otóż w przypadku infekcji oraz przeziębienia zaleca się pić łyżeczkę syropu z mniszka lekarskiego trzy razy dziennie. Jeśli natomiast celem spożycia syropu ma być poprawa trawienia, to należy go spożywać przed każdym głównym posiłkiem w postaci jednej łyżeczki. Natomiast jako ciekawostkę dodam jeszcze, że z kwiatów mniszka lekarskiego oczywiście możemy przygotować sobie nalewkę na bazie alkoholu. Natomiast świeże liście mniszka lekarskiego można z powodzeniem wykorzystać jako niezwykle wartościowy dodatek do sałatki. Proszę nie zniechęcać się ich gorzkim smakiem. Są one w pełni jadalne i bezpieczne, tak samo jak gorzka rukola. Być może w sklepach ze zdrową żywnością spotkali się już Państwo ze sproszkowanym korzeniem mniszka lekarskiego. Warto zaznaczyć, że produkt ten jest niezwykle bogaty w inulinę i może stanowić naprawdę ciekawy zamiennik na przykład kawy czy też herbaty.
I w końcu odpowiedzmy sobie na pytanie, kto nie powinien stosować produktów z mniszka lekarskiego. Pierwszą grupą osób, która nie powinna stosować produktów z mniszka, są pacjenci z wrzodami żołądka oraz niedrożnością dróg żółciowych. Oczywiście jest to związane z wpływem substancji gorzkich z mniszka na wzmożone wydzielanie żółci oraz soków trawiennych. Mniszka nie powinny spożywać także kobiety w ciąży oraz podczas laktacji, a głównie z powodu braku jakichkolwiek badań oceniających bezpieczeństwo stosowania mniszka w trakcie rozwoju płodu, ale także w trakcie karmienia mlekiem matki. Kolejnym przeciwwskazaniem do spożycia mniszka lekarskiego jest także alergia na rośliny z rodzaju astrowatych. Natomiast tutaj jedna ważna wzmianka. Szczególną ostrożność w stosowaniu produktów z mniszka powinny zachować osoby zażywające leki. W szczególności leki moczopędne, leki przeciwzakrzepowe, kolejno preparaty litu oraz niektóre antybiotyki. I to była ostatnia informacja w dzisiejszym filmie. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.